Witam widzów. Tym razem zrobimy krótką recenzję piły Powermat P M P S P sześć H P. Dlatego, że miałem parę pytań odnośnie jak ta piła się sprawuje. Dlatego, że jest to dosyć tania piła, bo na internecie można już ją kupić nową za dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli dosyć tanio. I teraz tak, jak porównywalnie ona wychodzi z innymi chińskimi piłami? To jest oczywiście moje zdanie, jak to się sprawuje i jak to wygląda. Może zaczniemy od obudowy, wykonania. Moim zdaniem wykonanie plastików, szarpaka, tego wszystkiego jest dobrym wykonaniem. Fajnie to wszystko leży. Wszystkie łączenia, to wszystko fajnie dochodzi. Tak samo tu. Plastiki są grube. Nie jest to nic cienkiego, nawet na szarpaku. Nic się nie wygina. Ładnie to wszystko wygląda. Co mi się nie podoba, to nie podoba mi się taka powierzchnia matowa w tych plastikach, w tych obudowie i szybko to się brudzi. Brud się dosyć trzyma na tym, bo wszystko jest takie matowe. Ale to taki mały szczegół. Piła pos-, posiada Easy Start, czyli dodatkową sprężynę w rozruchu. To bym powiedział, że na plus, bo fajnie, lekko to się uruchamia. Teraz tak.
Hamulec bezpieczeństwa leciutko chodzi. No ale jak to na jednym mocowaniu, tu nie ma mocowania do karterów, no to dosyć, dosyć to lata, ale działa to. Amortyzatory to jak w chińskich pilarkach. Tu jest sprężyna, reszta amortyzatorów gumowych, ale, ale działają. Przełącznik gaszenia pstryczek to na plus, nie ma tego pstryczka tym bolczykiem, tylko jest normalny pstryczek. Ssanie to wyciągane jak w każdej pile chińskiej. Pokrywa filtra powietrza. Tu pokrywa filtra powietrza zdejmowana jest w ten sposób. Fajny demontaż. Fajnie to wszystko dolega i ta pokrywa jest dosyć też twarda. I filtr powietrza jest przykręcony śrubą imbusową. Osobno do gaźnika. To mi się wydaje, że jest dobre rozwiązanie, dlatego że można go dużo lepiej docisnąć. Dużo lepiej tu jest dociśnięty, niż jak jest tutaj śruba i dociska bezpośrednio pokrywę plus filtr. Więc to rozwiązanie wydaje mi się być dużo lepsze. Tu w środku wszystko wygląda jak w pile chińskiej. Gaźnik jakiś tam chiński. Trzymanie filtra też to wszystko tak samo wygląda. Więc tutaj się zbytnio niczym nie różni. Ale zobaczcie te plastiki. Wszystko grube. Nie jakiś badziew całkowity, tylko fajne, grube. Więc Akurat ok. Tu by można było zastosować sobie jakąś śrubę motylkową, żeby to odkręcać bez użycia narzędzi. Byłoby lepiej. Bardzo fajny montaż. Tłumiczek jak tłumiczek, jak w chińskich piłach. Jeden wylot przykręcany tak jak resztę. Trzyma się to wszystko, nic nie odpada. Ta piła, tak jak tu jest opisane, ma pięćdziesiąt cztery centymetry sześcienne, dziesięć tysięcy obrotów na minutę. Ta jest ustawiona prawie na, powiedzmy, jest ustawiona na jedenaście i pół. Tak mi się wydaje, najlepiej śmiga. No, napisali, że to ma sześć koni, ale tyle to to na pewno nie ma. Ta piła jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli ma trzy lata. I nic się w niej nie uszkodziło. Został wymieniony po prostu łańcuch z prowadnicą na Oregona, na pełne dłuto. Tu jest wszystko ok. Nie poluźnia się łańcuch ani nie naciąga w żadnym miejscu. Wszystko jest tak samo. Zębatka jest pływająca. Więc tak to wygląda. Wydaje mi się, że za te pieniądze to warto kupić taką piłę, jeśli ktoś cudów nie oczekuje, bo naprawdę to wszystko wygląda ok. Korki, korki jak w Chińczyku, ale wszystko trzyma, wszystko idzie odkręcać bez problemu.
Pompka oleju z regulacją podawania oleju. Więc dosyć jest ok. Nic w tej pile nie pęka. Moc ma wystarczającą. Tak jak widzieliście na filmiku, ładnie to śmiga. Odpalaniem problemów nie ma. Tu cylinder, tłok, nic tu jeszcze nie było ruszane. I wszystko jest ok. Możemy sprawdzić, jakie jest sprężanie po trzech latach użytkowania w tej pile. Pieca ma kolorek taki brązowaty. Myślę, że elegancko. Nic tu nie trzeba grzebać. A więc sprawdzam, ile to wydmucha. dziesięć barów. Sprawdzimy jeszcze raz. Dyszkę wydmuchuję. Więc myślę, że jest ok. dziesięć barów nie jest źle. A więc tak to wszystko wygląda. Myślę, że jeśli ktoś by miał kupywać jakąś tam piłę Stel czy inne te najtańsze pilarki, to myślę, że dużo lepiej zakupić tą piłę ze względu chociażby na wykonanie plastików. Jest, są one na pewno dużo wytrzymalsze niż w tych Stelach i innych tych najtańszych piłach.